Audio Jungle. Audio Jungle.
U podstaw stworzenia platformy Czas na Aktywność leżało trochę przypadku, a trochę potrzeby. Potrzeby dlatego, że w stowarzyszeniu mamy dosyć dużą grupę dorosłych osób z niepełnosprawnością intelektualną, którą staramy się wspierać również w zakresie aktywizacji społecznej. A przypadek dlatego, że techniczna strona działania platformy powstał w ramach krakowskiego hackathonu, czyli takiego spotkania informatyków, którzy szukali rozwiązań różnych problemów społecznych. Platforma nawiązuje swoim kształtem i swoją taką merytoryczną częścią do mediów społecznościowych, ale wymagała uproszczenia dla osób z niepełnosprawnością intelektualną, ponieważ dla nich odnalezienie się w gąszczu informacji na Facebooku jest po prostu za trudne i oni się w tym gubią. Zdecydowaliśmy się na model, w którym kluczową właściwie osobą w tym projekcie jest moderator. To jest osoba, która przede wszystkim zna naszych uczestników personalnie, wie, kto jakiego wsparcia potrzebuje, dzięki czemu może to wsparcie dostosować i, i zapewnić. To jest taka osoba, która przeczesuje karnet krakowski, przeczesuje ofertę miasta i szuka takich wydarzeń, w których oni mogliby chcieć wziąć udział i w których to uczestnictwo będzie efektywne i będzie możliwe. Tak dla przykładu można podać wyjście do kina. Każdy z nas czasem w kinie bywa, ale osoby z niepełnosprawnością intelektualną bardzo często potrzebują, żeby to był film z lektorem, a nie z napisami. I tu jest rola moderatora, żeby wybierając film, wybrać taki, który ma lektora i na ten film zaprosić konkretną grupę.
Ostatnio, ostatnio byliśmy w kinie na Aladynie i w sumie sześć osób się zapisało, więc to dosyć dużo, tam uczestników jest dziesięć. No i oni bardzo byli zadowoleni, bardzo im się film podobał i bardzo to wszystko ładnie wyszło.
Platforma wszystkim uczestnikom od początku się bardzo spodobała. Tym, co było takie szczególnie kuszące do uczestnictwa, była możliwość czatowania z swoimi przyjaciółmi. Dwójka osób z zespołem Downa, która prywatnie jest parą, zgłosiła się do naszej moderatorki, żeby pomogła im zorganizować randkę. No i ta faktycznie pomogła im wybrać kawiarnię, umówić się na konkretną datę, no i randkę zrealizować.
Użytkownicy bardzo chętnie korzystają z tej platformy i nie trzeba ich do tego absolutnie zachęcać. Bardzo entuzjastycznie podchodzą.
Audio Jungle.